Hej, hej, z tej strony Sid, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ancient Farm. Moi drodzy, no jest tu już w miarę wszystko przygotowane, jeżeli chodzi o teren pod naszą świątynię. Tutaj będzie ona sobie stała, za chwilę sobie to uczynimy. Natomiast tak, jak tu kwestia naszego pola, no to popodlewałem. Wszystko jest w miarę ogarnięte. Ocie patrz, daktylowca pominąłem. Co do zbiorów, to chyba nic nie powinno być na razie. Nie, tutaj wszystko jest ok. Owieczki tam mają sianko, mają wodę. Do ich wzrostu to też jeszcze troszeczkę nam zostało. No, wszystko mają elegancko przygotowane, ogarnięte. Także możemy, słuchajcie, przejść do kluczowego elementu naszej rozgrywki, czyli budowy świątyni. Daj mi tę świątynię tu, panie kolego. Cyk, ciach bajera. No i oku... A nie, dobrze, dobrze. Nie zwróciłem uwagi, co te, ale chyba wejście jest od dobrej strony. Dobra. Wrzucamy to, co możemy. Wełna 10 sztuk i cibora papirusu sztuk 30. Brakuje nam jeszcze 5 desek. Nie wiem, czy na magazynie są. Ja tak tu w międzyczasie poprzygotowywałem pewne rzeczy. Tutaj w tej skrzyni nie ma desek. Są deseczki jak najbardziej. I ten papirus. Papirus nie ta skrzynka. Ile mamy tego papirusu? 28. No prawie że. Aha, i wełna. Wełna, wełna. No wełny mamy mało. Dwie sztuki tylko. No dobra, ale to wrzucimy to, co możemy, nie? Cyk, proszę bardzo. A to inaczej jakoś to funkcjonuje. Lewe skrzydło. Znaczy główna część świątyni, lewe skrzydło. Aha, czyli my na każdy element musimy dostarczyć odpowiednią ilość towaru.
Czyli tutaj tak, zabraknie nam jeszcze, no dalej, gdzie ja to mogę zerknąć? Nie główna część, lewe skrzydło świątyni, prawe skrzydło świątyni. Kurde, to źle zrobiłem, nie? Wychodzi na to, że główne wejście do świątyni jest tędy. A ja cię. No dobra, trudno. Chociaż ja już sam nie wiem, nie? <laughs> Dobra, mniejsza z tym. I tak i tak nam brakuje jeszcze surowców. Na pewno brakuje nam bloku kamiennego. Brakuje nam cegieł glinianych. To sobie będziemy ogarniać w takim razie w międzyczasie, ale myślę, że w dzisiejszym odcinku tą świątynię powinno udać się postawić. Chyba że inne rzeczy nam zajmą głowę, nie? Idziemy po wodę. No i musimy jeszcze posadzić papirus. To dobra, to idziemy tu do handlarza. Póki jeszcze jest. Kupimy sobie nasiona. I wodę weźmiemy też tutaj zaraz z przystani. Dobra, starczy tej wody. Mistrzu, weź nam sprzedaj nasionka papirusu. No myślę, że weźmiemy 5 i ewentualnie kupimy sobie jeszcze trzcinę cukrową. Gdzie ona znowu mi tu uciekła, ta trzcina cukrowa? Tu jest. Też 5. Dobra, wszystko w temacie. I sobie zaraz to tutaj posiejemy. Da radę tutaj? Dobra, trzcinę cukrową mamy, a z drugiej strony pomostu, jeżeli się uda. Tak, myślę, że się uda. Posadzimy sobie papirus. No chyba się nie uda. No nie żartuj sobie, no.
O, dobra, udało się. Okej. To w takim razie idziemy po glinę. No też tutaj przy tych drzewach, nie? Ja myślałem, że tam jest też jakieś złoże gliny. Gdzie to było? Tu gdzieś tutaj, nie? O, bo to tak kolorkiem przypomina, kolorkiem i konsystencją przypomina te złoże gliny, ale nie. Tutaj gliny stąd jednak pozyskiwać nie możemy. Dlatego musimy iść normalnie w to miejsce, gdzie te rzeczywiste złoża gliny są. Pozyskamy glinę, zrobimy cegły. Tu zaraz pod nosem trochę kamieni leży, to sobie też nazbieramy. Zrobimy bloki kamienne. No kurwa, nie, przeciążony znowu. No się, chłopie, rozpędziłeś. Wyrzuć te patyki. O, od razu lepiej. Od razu lepiej. Jeszcze miałem kamienie, nazbierać kamieni, nie? Lewe skrzydło. No właśnie, bo mi tu w quick slocie jeszcze schemat jakiś wisiał, a to na prawe skrzydło świątyni. Dobra, podlejmy sobie to wszystko. To, co zostało. A tu jeszcze... A nie, nawozić nie musimy na razie. No nie. Kurde, dzbaneczek się skichał, no. Dobra. No. Aj. <laughs> Dobra, bo nam się znowu cykl zmienił. Mówię, przed chwilą podlewałem, a to jest kolejny cykl. Granat możemy pozbierać. Owoce granatu.
Dawaj. Moreli jeszcze nie. Chociaż morele pozbierałem gdzieś tam. O właśnie, jest morela. Zebrałem morele poza nagraniem, jak tu przygotowywałem to wszystko. Z tym, że no na razie się wstrzymamy, nie? Przynajmniej na chwilę obecną. Z jakimś tam gotowaniem, innymi rzeczami, bo priorytetem jest dla mnie teraz wybudowanie świątyni. Bardzo mnie to interesuje, co będzie dalej, jak już tą świątynię postawimy. Czy, no nie, no raczej nie sądziłbym, że gra nam się zakończy. Raczej będziemy mieli już sobie taką wolną rękę, będziemy mogli sobie robić to, co nam się podoba, nie? Czyli w zasadzie tak jak to co robimy do tej pory. Cały czas uprawa ziemi, hodowla zwierząt. Tylko nie wiem, czy po wybudowaniu świątyni może dostaniemy jakieś profity, może jakieś dodatkowe rzeczy, nie wiem, bo te kadzidełka takie, to ja sądziłem, że będą potrzebne w świątyni. Może będziemy musieli te kadzidełka tu co jakiś czas donosić, czy cokolwiek. No nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. I bardzo mnie to ciekawi. Dobra, lewe skrzydło mamy skończone. Lewe skrzydło. No tak, czyli to wychodzi na to, że wejście główne do świątyni będzie tędy jednak mimo wszystko. Dobra, czyli teraz tak, ogarniamy sobie materiał na prawe skrzydło, czyli potrzebujemy jeszcze blok kamienny, cegły i deski. Weź ten dzbanek, schowaj, chłopie. No nie mamy kamienia. Miałem pozbierać. Weź tu kilof. Zaraz to sobie ogarniemy. Żeby się znowu nie przeciążyć. Dobra, starczy na razie. Dobra, kamienie, deski i cegły.
No nie ma, glina się skończyła jeszcze. Dobra, to zrobimy najpierw kamienie i deski, później polecimy sobie jeszcze po glinę i ogarniemy cegiełki. No tyle w temacie będzie. Nie chcę się znowu przeciążyć, nie? Bo trzeba będzie coś wyrzucać, czegoś się pozbyć. Blok kamienny, a cegła glina wystarczy już. No to już nie musimy robić nigdzie cegieł. Tutaj na prawe skrzydło brakuje nam tylko 4 bloki kamienne i będzie już wszystko gotowe. Natomiast na główną część świątyni brakuje nam jeszcze 8 sztuk wełny i 2 sztuki papirusu. No nawet spoko. To ogarniamy tylko te bloki kamienne i zaraz pójdziemy sobie zobaczyć nasze owieczki. Jak tam rosną, ile im zostało tych cykli. Mamy to? Mamy to. Elegancko. Papirus też musi urosnąć, więc na tym też musimy poczekać. A jak tam nasze owieczki? 5 cykli. Ja cię pierdzielę, to za tym chyba będziemy najdłużej czekać. Oj, kiepsko. A handlarz jeszcze jest? Nie, odpłynął już. A nie, jest. Tylko czy ja bym coś chciał u ciebie kupić? Ja bym chciał coś u ciebie kupić. Ja mogę ci te kamienne bloki sprzedać. <laughs> I deski. I cegłę. To mi niepotrzebna, a zawadza mi w plecaku. I weź se tę glinę też. I tę trawę se weź. Trawy to ja mam zapas, chłopie. W magazynie mam tyle, że się nie mieści już. I patyki se weź. <laughs> Dobra, pasuje. Kamienie też se weź. O, zobaczcie, jak się żeśmy odelżyli teraz. Elegancko. A te drewno też weź. Masz, a co tam? Będę chciał, to se pościnam. No. 8, 7 cykli na trzcinę cukrową, a na ten papirus 4 cykle. No to mniej więcej tyle samo, co musimy poczekać na owieczki.
Na polu coś do zebrania? Jakieś owoce może? Kawa. Kawę możemy zebrać. Winogrono jeszcze nie. I drzewo oliwne też wydało nam owoce. Bylicę możemy ściąć. Okej. Bylica jest do produkcji kadzideł, więc jeżeli czasem się okaże, że są potrzebne w świątyni, to już będziemy to mieli na podorędziu, nie? Czosnek można zebrać bardzo fajnie. Gdzie można by sobie coś upichcić ewentualnie w międzyczasie. I jęczmień w następnym cyklu. No to szybkie podlewanko i spoko będzie. Dobra. Oliwę zrobimy? Nie zrobimy, bo nie mamy ze sobą soli. Dobra, ale tak jeszcze ewentualnie oliwa z oliwek, daktyl, gruszka, arbuz, morela. Nie wiem, gruszki jeszcze nie udało się zebrać. No nie, gruszki nie mamy. Właśnie, no ile ta gruszka jeszcze będzie te owoce wydawać? Jeszcze dwa cykle. Kurde, długo za tą gruszą, naprawdę. No a coś innego sobie upichcić? Tam jakiś przepis, co morela była potrzebna, nie? Mięso drobiowe, morela, pomarańcza. Ile tej moreli mamy? 8 sztuk i pomarańcza jest. Pomarańczy nawet na magazynie mamy. Dobra, no weźmiemy to, ogarniemy. Nie ma tu pomarańczy. Są pomarańcze. A mięso drobiowe? Jest. To zrobimy. Zobaczymy, ile to warte. Kurczak pieczony w sosie pomarańczowym, proszę bardzo.
Dwie morele są potrzebne, więc finalnie możemy 4 razy podejść do tego, nie? W jakiej to cenie jest? 449, no całkiem fajnie. Jak? A co mi się skończyło? Mięso drobiowe, zbrakło mięsa drobiowego. No bo to jest 4 razy mięso, 6 razy pomarańcza. Mhm. Oliwa z oliwek, daktyl, grusz. No nie mamy gruszki, no. A ta gruszka blokuje wszystko. Mięso wołowe. A to już te żeberka robiliśmy, nie? Te gulasze robiliśmy. Pieczeń wieprzową też. No sałatka winogronowo-granatowa, ale tu jest też potrzebna gruszka. Czyli by zostały nam dwa przepisy tylko do realizacji. Sałatka winogronowo-granatowa i tutaj ta sałatka arbuzowo-morelowa. Bo do tych przepisów potrzebne są nam gruszki. A tego jeszcze nie zrobiliśmy. Mięso drobiowe 2 razy, wieprzowina 2 razy, wołowe 2 razy. Ale to może być fajne. To musimy skoczyć do magazynu po mięso. Musi być jeszcze to mięso, to oliwa z oliwek tam chyba miała być. Gdzie jest oliwa z oliwek? To jest tłuszcz. No gdzie ja ją włożyłem? Przecież mieliśmy oliwę z oliwek. No serio? Chyba że została zużyta już. No to weźmiemy sobie oliwki. Weźmiemy sobie sól. I to ogarniemy, nie? Czemu by nie? A byłem święcie przekonany, że my jeszcze oliwę z oliwek mamy na magazynie. Ile tu jest do zbiorów? Dobra, jęczmień za chwilę będziemy zbierać. Pomarańcze.
Figę będzie można zebrać. Dobra, zaraz to ogarniemy. Dobra, nie ma więcej surowca. Lecimy z tym jęczmieniem. Ok. Jęczmień na razie na magazyn. Nie wiem, jak tam, gdzie sytuacja, jeżeli chodzi o piwo owocowe. Na razie zostawimy sobie to. Mamy tej figi trochę. No właśnie. A owoce? Same się nie pozbierają. Tutaj figa jest też do zbioru. A reszta na razie zostaje. Czekamy. Grusza będzie w końcu. To jeden cykl nam został. Okej. Ciśniemy na kuchnię. Ja nie wiem, czy wszystko mam do tego przepisu. To miało być tutaj. Czosnku nie wziąłem. Ile mamy soli? No i kurwa, nie ma teraz soli, nie? <laughs> Cała sól poszła na oliwę z oliwek. No nie, załamuj mnie. No trudno, no to nie zrobimy, no. Fakt faktem, że kupiec lada moment będzie, no ale na chwilę obecną i tak, i tak nie zrobimy tej sałatki, bo nie mamy soli. Czosnek jest w magazynie. Chyba jeszcze jakiś czosnek został. Tutaj trzy cykle, żeby owieczki nam podrosły. Ja mogę poidełkiem siano wrzucać. <laughs> Też dobre. Okej, starczy wam na razie tego.
A nie, w sumie po papirus to nie mamy po co iść, bo to i tak, i tak jeszcze zostało też tam chyba 2 albo 3 cykle. To mniej więcej tak samo jak te owce, więc... No trudno, słuchajcie, no ja liczyłem, że się uda tą świątynię w tym odcinku wybudować, ale najprawdopodobniej będziemy to musieli dokończyć już w odcinku następnym, na który serdecznie Was zapraszam za to spotkanie. Serdecznie dzięki, pamiętajcie o sekcji komentarzy, o łapce w górę. No i widzimy się w następnym odcinku w trakcie kończenia budowy naszej świątyni. Jeszcze raz dzięki, do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.